Współcześnie odkrywcy nowych technologii spełniają swoje marzenia w Dolinie Krzemowej. Ich wynalazki zmieniają życie setek milionów ludzi na całym świecie. A co byście powiedzieli na informację, że taką technologiczną Doliną Krzemową była kiedyś aglomeracja śląska? Jakiś czas temu zrobiłem serię materiałów wideo o Smart City, o mieście przyszłości.
O zajęcie się tym tematem prosiliście mnie wiele razy. Pięć
Pokazywałem w niej szereg technologii, które będą takie miasto budowały. Ta krótka seria wciąż cieszy się sporą popularnością. Nowe technologie pokazywałem w niej wtedy na przykładzie aglomeracji śląskiej, bo miałem ku temu konkretny powód. Aglomeracja zwana również Górnośląską, Zagłębiowską metropolią składa się z ponad czterdziestu gmin i to rzeczywiście szybko rozwijający się region, ale też Śląsk to miejsce, które w przeszłości było najbardziej innowacyjnym regionem w Europie. Tym paliwem na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku był oczywiście węgiel. Kiedyś powiedziałem, że Śląsk sto lat temu, może nawet jeszcze wcześniej, był tym, czym dzisiaj jest Dolina Krzemowa. Był tym miejscem, które ściągało najbardziej innowacyjne głowy. Dzisiaj łatwo nam oczywiście uśmiechnąć się z politowaniem, bo przemysł wydobywczy, przemysł ciężki nie kojarzy się z nowoczesnością. Przeciwnie, raczej z zatruciem środowiska i dewastacją krajobrazu. Ale sto pięćdziesiąt, sto lat temu co innego niż dzisiaj napędzało świat. Śląsk rzeczywiście był stolicą innowacji, a to ważne, bo to daje fundament do rozwoju i teraz. Śląska aglomeracja jest ze względów historycznych naturalnym środowiskiem dla innowacji i to jest wartość sama w sobie, na której można budować. To na Śląsku testowano i stosowano technologie, które dopiero lata później instalowano w innych miejscach. Na przykład w zabrzańskiej kopalni Królowa Luiza do dzisiaj działa ogromna, ponad stuletnia maszyna parowa. W tej samej kopalni stosowano system odwadniania, który polegał na wykopaniu podziemnego koryta, na stworzeniu takiego kanału, w zasadzie takiej podziemnej rzeki, która wychodziła na powierzchnię wiele kilometrów dalej. Kanał, ta podziemna rzeka był na tyle szeroki, że nie tylko odprowadzał nadmiar wody, ale pływały w nim łodzie z węglem. Dzisiaj każdy może spłynąć łodzią sztolnią Królowa Luiza. Najnowszych technologii w górnictwie zresztą było bardzo dużo, a wraz z rozwojem tego przemysłu stosowano bardzo nowoczesne podejście na przykład do pracowników. Do dzisiaj można podziwiać wiele tak zwanych osiedli patronackich. Być może najbardziej znanym są katowickie Nikiszowiec i Giszowiec.
To były samowystarczalne osiedla, gdzie pracownicy dostawali nie tylko mieszkanie, ale także ogródek, a całe osiedla były tak projektowane, by dzieci miały dostęp do edukacji, by rodziny miały dostęp do sklepów i do rozrywki, a nawet by osiedla były dobrze skomunikowane z resztą miasta. Populacje niektórych miast regionu pomiędzy początkiem dziewiętnastego i początkiem dwudziestego wieku zwiększyły się kilkudziesięciokrotnie. Tak było na przykład w Gliwicach. Ten szybki wzrost wymagał stosowania bardzo nowoczesnych technologii, na przykład w oczyszczaniu ścieków czy dostarczaniu wody. W Zawadzie, niedaleko Tarnowskich Gór, do dzisiaj znajduje się zabytkowa stacja wodociągowa. Zresztą można ją zwiedzać i choć w nazwie ma to słowo zabytkowa i choć została wybudowana jakieś sto czterdzieści lat temu, wszystkie jej elementy wciąż są sprawne i spokojnie mogłyby działać i dzisiaj. Gdy ją budowano, była jednym z najnowocześniejszych zakładów tego typu w Europie. Do Zawady przyjeżdżali specjaliści z zagranicy oglądać te innowacje. Podobnie zresztą było ze stacją sanitarną w Gliwicach. Powstała ponad sto lat temu, a rozwiązania, jakie w niej zastosowano, były absolutnej awangardzie. Jasne, Śląsk to głównie przemysł wydobywczy. On i przemysł ciężki był tym kołem zamachowym najbardziej nowoczesnych gospodarek na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku. W Muzeum Hutnictwa Cynku Walcownia w Katowicach dzisiaj to jest zabytek, ale gdy na początku dwudziestego wieku walcownię budowano, była technologiczną rewelacją na skalę całej Europy. Z kolei w Gliwicach znajdują się pozostałości i ekspozycja dotycząca mm, królewskiej odlewni żelaza. Ona powstała jeszcze wcześniej, bo pod koniec osiemnastego wieku i była jedną z pierwszych na świecie, w której zastosowano innowację, jaką wtedy były piece opalane koksem. Wtedy to była najnowsza, wręcz eksperymentalna technologia. Podobnie jak wybudowany później, ale dzisiaj mający już ponad sto lat maszt gliwickiej radiostacji. Jest w całości z drewna, konkretnie z modrzewia, ma ponad sto dziesięć metrów wysokości i jest bodaj najwyższą istniejącą dzisiaj na świecie konstrukcją drewnianą. A podczas otwarcia innej wieży, wieży Eiffla w Paryżu, serwowano piwo uwarzone w jednym ze śląskich browarów. Było bardzo cenione w całej Europie, bo w browarze stosowano nowoczesne technologie. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku mija setna rocznica dołączenia Śląska do niepodległej Polski. Wiele osób ciągle nie zdaje sobie sprawy z tego, że dołączenie Śląska do Polski było ważne nie tylko ze względu na surowce, choć one też miały znaczenie, ale przede wszystkim ze względu na technologie, na wysokie technologie, na wiedzę i doświadczenia ludzi, którzy tutaj mieszkali. Śląsk w latach dwudziestych był najbardziej rozwiniętym technologicznie regionem Polski i jednym z najbardziej rozwiniętych regionów w Europie.
A co dzisiaj? Jak wspomniałem, śląska aglomeracja bardzo szybko się rozwija. Jeśli gdziekolwiek w Polsce miałyby powstawać miasta przyszłości, smart city, to myślę, że właśnie tutaj. Nie tylko z powodu ogromnych tradycji innowacyjnych, ale przede wszystkim konkretnych projektów. Na przykład miast z trzecim wymiarem, ale nie w dół w kierunku kopalnianych korytarzy, tylko w górę dzięki budowie sieci transportowej i komunikacyjnej przygotowanej dla autonomicznych statków powietrznych, czyli dronów. Górnośląsko-Zagłębiowska metropolia została zaproszona do udziału w grupie roboczej pracującej nad strategią dronową dwa zero dla, dla Komisji Europejskiej. To tutaj powstaje pierwsza dronowa szkoła prototypowania. Wybudowanie systemu, dzięki któremu bezzałogowe statki powietrzne będą mogły bezpiecznie transportować towary, w tym te, które wymagają szybkiego transportu, takie jak na przykład krew czy leki, to bardzo duże przedsięwzięcie. Zrobię o nim kiedyś osobny odcinek, choć na kanale Nauka to Lubię możecie znaleźć sporo odcinków o dronach czy o technologii autonomicznej. Tym bardziej, że miały tutaj już miejsce, tutaj na Śląsku, w aglomeracji śląskiej, miejsce bardzo ciekawe testy i pierwsze próby autonomicznych dronów. I to właśnie wspomniana przed chwilą Górnośląsko-Zagłębiowska metropolia jest partnerem dzisiejszego odcinka. Jest to pierwsza metropolia w Polsce, którą tworzy czterdzieści jeden miast i gmin przemysłowego obszaru Górnego Śląska i Zagłębia Dąbrowskiego. Na tym obszarze mieszka około dwóch i pół miliona mieszkańców. Innym przykładem innowacji jest wykorzystanie w transporcie wodoru. Kupowanie na razie wciąż w ramach eksperymentu wodorowych autobusów to pierwszy krok. Inne to na przykład tworzenie na śląskich uczelniach dodatkowych kierunków studiów. Od wielu lat śląskie miasta są w Europejskim Sojuszu na rzecz czystego wodoru. Inny projekt G Z M Data Storage ma na celu sprawne przetwarzanie, udostępnianie ogromu danych, które miasta metropolii, ale także na przykład spółki komunalne cały czas wytwarzają. I tak by można długo wymieniać, co dzieje się na tym moim ukochanym Śląsku. Dwa tygodnie temu byłem na otwarciu nowych, supernowoczesnych laboratoriów firmy sektora kosmicznego K P Lab. Firmy, która buduje komponenty do satelitów i same satelity. A tydzień temu w Gliwicach miała miejsce prezentacja autonomicznego autobusu skonstruowanego przez startup Bliss. Uwierzcie, innowacyjnych inicjatyw rodzących się dzięki wsparciu różnych instytucji, ale przede wszystkim, i to warto podkreślić, dzięki pomysłowości ludzi jest tutaj bardzo dużo. Wspomniałem zaledwie kilka, o innych opowiem przy okazji. Śląsk był bardzo nowoczesnym i bardzo innowacyjnym miejscem na mapie nie tylko Europy, ale w przypadku wielu technologii na mapie świata.
Z wielu powodów także, a może głównie historycznych, za długo jednak nie zauważano, że to, co kiedyś dodawało skrzydeł, dzisiaj jest kamieniem u nogi. Nie wiem, jaka będzie przyszłość aglomeracji, ale widząc wiele nowych technologii, jakie są tworzone, testowane, wprowadzane w życie, mam nadzieję, że ten region wróci na innowacyjną mapę świata. Nauka to lubię, nie tylko na Facebooku, YouTubie, zaglądajcie na stronę nauka to lubię kropka p l.